Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadów, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który zaczynamy od omówienia sentymentu, bowiem ten po końcówce ubiegłego tygodnia i dużo lepszych od oczekiwań danych z amerykańskiego rynku pracy, które nieoczekiwanie wskazały na silny wzrost zatrudnienia w amerykańskiej gospodarce, przeszło ponad dwa i pół miliona i euforia, jaka zapanowała w piątek, w tym momencie odreagowuje część tych ostatnich zwyżek, no ale jak widzimy po notowaniach kontraktu terminowego na technologicznego Nasdaqa, ten w piątek znalazł się na nowych szczytach wszechczasów, powyżej dziewięciu tysięcy ośmiuset punktów. W tym momencie widzimy no, częściowo odreagowanie tego, co się wydarzyło w piątek, no ale bądź co bądź dzisiaj znajdowaliśmy się na nowych ekstremach. No i de facto jest to, technologiczny Nasdaq może dawać w tym momencie przykład innym głównym indeksom i dawać nadzieję, że również one odrobią całość z załamania pandemii koronawirusa. Jeśli chodzi o piątkową sesję na WallStreet, ona zakończyła się blisko trzyprocentowymi wzrostami. S and P pięćset dotarł do trzech tysięcy dwustu punktów, pozostając w tym bardzo ostro wykreślonym trendzie wzrostowym. Początek tygodnia przynosi odreagowanie. No, trudno oczekiwać czegoś innego po tak spektakularnej nie tylko końcówce tygodnia, ale całym de facto tygodniu. Praktycznie każda z sesji przyniosła wzrosty. No, jeśli popatrzymy na to, jak to wygląda na przestrzeni nie tylko ostatniego tygodnia, ale ostatnich de facto dwóch miesięcy, no to rynek sukcesywnie zmierza na północ. Oczywiście tutaj momentum wzrostowego dodaje, dodają oczekiwania związane z determinacją do odmrażania gospodarki i to prowadzi indeks w kierunku szczytu wszechczasów, aczkolwiek, jak już wielokrotnie podkreśliliśmy, wpompowanie w globalną gospodarkę ogromu pieniądza, w czwartek decyzja E B C, no to wszystko sprzyja temu, iż indeks dużo wcześniej powrócą na szczyty niż, znaczy dużo wcześniej odrobią straty sprzed pandemii koronawirusa niż realna gospodarka. No jeśli patrzymy na S and P pięćset, no tutaj brakuje nieco ponad dwustu punktów, żeby znaleźć się na szczycie. Jeśli ta dynamika de facto ostatnich wzrostów zostanie utrzymana, no to tutaj możemy w perspektywie dwóch tygodni widzieć nowe ekstrema. Jeśli chodzi o niemieckiego DAX-a, ten dotarł do okolic dwunastu tysięcy ośmiuset punktów, gdzie możemy wyrysować To dość mocną strefę oporu. Jeśli ta zostanie pokonana, no to tutaj też otworzy się droga w kierunku dalszych zwyżek. Sentyment pozostaje wyśmienity de facto i o ile oczywiście częściowa realizacja zysków tego, co się wydarzyło w ostatnim czasie, jak najbardziej jest wskazana, o tyle patrząc na szeroki kontekst, odzyskiwanie, znaczy odrabianie strat w wyniku odmrażania gospodarki, no to postępuje. Nie ma na horyzoncie zagrożeń, które by mogły wytrącić uczestników rynku z tego ogólnego przekonania, że aktywność będzie odbudowywana. Oczywiście Donald Trump tutaj stanowi pewne zagrożenie relacji z Chinami, no ale rozwój pandemii koronawirusa jak najbardziej daje szansę na kontynuację wzrostów, zatem tutaj ten sentyment jak najbardziej może cały czas pozostawać jeszcze dobry. Tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, aby powrócić do tych spektakularnych zwyżek. Jeśli chodzi o notowanie amerykańskiej waluty, ta pozostaje względnie słaba. Euro-dolar powyżej jeden trzynaście, no mimo tak dobrych danych z amerykańskiego rynku pracy, no widać, że tutaj czynnikiem kluczowym jest sentyment, ten pozostaje generalnie dość dobry i to poprawia postrzeganie Ameryka-, europejskiej waluty. Jeśli chodzi o perspektywę do pokonania tych ubiegłotygodniowych maksimów w okolicy poniżej jeden czternaście, no tutaj wydaje się, że po tak dynamicznych wzrostach, jakie miały miejsce na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni, chwila stabilizacji bądź też umiarkowanego odreagowania jak najbardziej jest wskazana. Na rynku walutowym też dość dobrze wygląda funt, no to, to, to ze względu na doniesienia o tym, że obostrzenia mogą być znoszone wcześniej niż rynek się tego spodziewał. Uwaga oczywiście na notowania ropy, ta w przypadku W T I dociera do czterdziestu dolarów za baryłkę, czyli na dobrą sprawę już praktycznie domyka lukę, jaka powstała na początku marca, gdy współpraca z Arabii Saudyjskiej i Rosji uległa załamaniu. W sobotę kraje doszły do porozumienia i jednogłośnie zgodziły się na to, żeby wydłużyć te rekordowe cięcia, jakie miały miejsce w maju i czerwcu na lipiec, czyli dziewięć przecinek siedem miliona baryłek dziennie. To będzie kontynuowane. Oczywiście kolejne decyzje będą podejmowane sukcesywnie w miarę potrzeb, no ale ta decyzja jest dowodem jedności krajów OPEC plus, bowiem tutaj sam szczyt był przełożony z czwartku na sobotę ze względu na to, że istniały obiekcje poszczególnych członków co do wywiązywania się z ustalonych limitów.
Ta decyzja, uwzględniając to, jak wykonywane są cięcia, były w maju chociażby, z takiego średnioterminowego punktu widzenia no nie jest kluczowa, bo to jest tylko w lipcu dwa miliony baryłek dziennie więcej, patrząc na wykonanie, jakie było w ostatnim czasie, no to i odbudowę gospodarczą, no to z, z punktu widzenia popytowo-podażowej strony no niewiele to zmienia, ale właśnie ta jedność, właśnie ten czynnik, który pokazuje, że kraje producenci ropy ponownie bardzo ściśle ze sobą współpracują, to jak najbardziej sprzyja notowaniom czarnego złota. To oczywiście też będzie zależało od sentymentu i oczekiwań związanych z odmrażaniem gospodarki, no ale tutaj nic nie dzieje się złego, zatem jak najbardziej tutaj ten pozytywny sentyment może być jeszcze utrzymywany. Złoto pozostaje w dość szerokiej konsolidacji, w tym momencie poniżej tysiąca siedmiuset dolarów za jedną uncję. W piątek bardzo silne spadki wraz z tym, jak euforia zapanowała na WallStreet. No dzisiaj widzimy wzrosty, czyli ta tradycyjna korelacja złota jako bezpiecznej przystani wydaje się w ostatnim czasie powróciła i dla uczestników rynku no wydaje się, że to zerwanie tej korelacji, które chociażby miało miejsce w marcu, jak na razie ma miejsce i jeśli ktoś handluje w przypadku tego instrumentu, chyba należy powrócić do fundamentów i tak zwanej w cudzysłowie starej szkoły. Jeśli chodzi o złotego, ten wraz z tym, jak sentyment się umiarkowanie pogarsza na początku tygodnia, złoty traci, euro P L N w okolicy cztery czterdzieści cztery, no ale to są poziomy dobrze znane z ubiegłego tygodnia. Pytanie, co się będzie działo z dolarem. Jeśli dolar będzie odrabiał część ostatnich strat, no to tutaj otworzyłaby się droga do powrotu w kierunku czterech złotych pięćdziesięciu groszy. Jeśli chodzi o dzisiejsze kalendarium makroekonomiczne, to praktycznie pozostaje puste. Rynek może wyczekiwać środowej decyzji Fedu, choć tutaj też nie powinni, nie powinniśmy być świadkami zbytniej rewolucji, zatem z punktu widzenia kalendarium makroekonomicznego no tutaj no nie będzie fajerwerków w najbliższych dniach, wydaje się, a sentyment może być właśnie w głównej mierze determinowany perspektywą odmrażania gospodarki i odbudowy po kryzysie pandemii, jak to chociażby cały czas ma miejsce na przestrzeni ostatnich tygodni. No pytanie, czy tutaj nic nie wyniknie na linii Stany Zjednoczone, Chiny ponownie, no bo to jest w tym momencie największe zagrożenie dla rynków. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku, jak zwykle przed godziną dziesiątą. Pozdrawiam i do usłyszenia.